Bardzo serdecznie witam prasę, radio i telewizję na spotkaniu, na ostatniej konferencji przed naszymi zawodami, a jest to już ósmy meeting, na którym będziemy gościć światowej sławy skoczków wzwyż na naszym stadionie i na Opolszczyźnie. Chciałbym jednocześnie poprosić o wyrozumiałość. Jeżeli będzie niepogoda, wszyscy będziemy mogli zasiąść pod trybuną, natomiast sportowcy będą musieli się męczyć na skoczni, gdzie będzie mokro. Uważam, że tyle tych słów takich wprowadzenia. Ja poproszę jeszcze tutaj mojego pana dyrektora organizacyjnego, pana Trzepizura, o kilka słów i potem jakieś pytania.
Na początek może przedstawię dyrektor Stanisław Olczyk, mój trener, ciągle razem. Ciągle się kłócimy, to dobrze, bo to dobrze wróży. Po raz trzeci, pamiętajmy, do Opola przyjeżdża skoczek, który otwiera listy światowe. A jak to się kończyło, to Państwo już wiecie. Teraz go zapraszają. Ten wynik, który jest z boku, to marzenie i mam nadzieję, że to zobaczymy w Opolu. Atak przynajmniej, bo żeby to skoczyć, to nie jest takie proste. Wojtek Bień, który odpowiada za cały kontakt z mediami i nie tylko, on jest też ukrytym menadżerem, to jest normalne. Krystian Michala to ten człowiek chyba jeden z najważniejszych, o którym się rzadko mówi. Najlepszy ustawiacz w Opolu i w Polsce.
Ustawiać.
Tego, co będzie na skoczni, bo to on wie, gdzie ustawić zeskok i stojaki, żeby te rekordy były. Przygotowuje całą imprezę organizacyjnie od początku do końca, czyli ten wystrój cały i atmosfera i to, co się dzieje na trybunach, to jego zasługa i jego zespołu, wszystkich pracowników, którym już dzisiaj mogę podziękować, bo wkładamy w to bardzo dużo pracy, ale też to jest...
Chciałbym na początku krótko scharakteryzować startujących zawodników i zawodniczki, albo inaczej zawodniczki i zawodników. W konkursie kobiet mamy trzy generacje zawodniczek. Zawodniczki młodzieżówki, czyli trzy Polki, Ryc Aneta, Bukowczyk Agnieszka i Kwaśniewska Michalina. Są to zawodniczki, które skaczą z rekordami życiowymi 182. Są to trzy najlepsze zawodniczki w kategorii do 23 lat w Polsce. Następnie mamy całą czołówkę polskich zawodniczek z mistrzynią <clears throat> Polski, wielokrotną mistrzynią Polski Kamilą Stepaniuk, która już w tym roku skoczyła 192 cm na początku maja, a 2 dni temu 189 w trudnych warunkach w Białymstoku. Rewelacją tego sezonu jest zawodniczka o nazwisku Kasprzycka Justyna, która z Wrocławia, która skoczyła już 192. No i 189 skoczyła zwyciężczyni Niespodzianka zwyciężczyni ubiegłego roku Izabela Mikołajczyk, również z Wrocławia. Do tego dochodzą jeszcze zawodniczki Nowak, Domel Gardzielewska i zwyciężczyni edycji 2011 Błażej Karolina. Mamy dwie zawodniczki zagraniczne, Rumunka Tufu, Stanciu, przepraszam, rekord życiowy 191 cm i z Ukrainy Walentyna Lejaszenko, również 191. Także mam nadzieję, że w konkursie kobiet rekord stadionu jest zagrożony. Rekord stadionu, przypominam, jest 192 cm, także atakować będziemy na pewno w Opolu 193.
Izabela Mikołajczyk jest rekordzistką stadionu.
Izabela Mikołajczyk jest rekordzistką stadionu 192.
Tu uzupełnienie, bardzo ważna informacja. Ten start jest również eliminacją, ponieważ spełnia wszelkie kryteria imprezy najwyższej rangi. 1,95 m to jest minimum na Mistrzostwa Świata. Mam nadzieję, że dziewczyny mają ogromną szansę, ponieważ są już jakby w takim szczytowym momencie sezonu. Do tej pory niestety pogoda przeszkadzała, szczególnie jak ktoś śledził powiedzmy Stepaniuk, ona skakała w Marsylii w deszczu jeszcze wcześniej gdzieś na poziomie blisko 90, w bardzo trudnych warunkach.
Nie sprzyja.
Mam nadzieję, że Opole będzie słoneczne i mamy szansę oglądać dziewczyny, bo to jest tylko albo aż 3 centymetry, ale myślę, że dwie dziewczyny, może i nawet nie dwie, mają szansę przynajmniej się przymierzyć do tej wysokości, a skaczą pierwsze, więc powinno być ciepło, więc myślę, że tutaj jest duża szansa, że już bardzo wysoko, blisko rekordu Polski będzie, więc tu na pewno wszystko zależy od kibiców, bo to jest ten element, który będzie decydował. Oni...
Czyli ewentualne uzyskanie tej wysokości, tego minimum daje możliwość startu w Mistrzostwach Świata, tak?
Tak, tak. Będzie to minimum na Mistrzostwa Świata.
A to minimum to 195, tak?
195 jest to minimum bardzo wysokie. Polskie minima z reguły to tak, żeby Państwo mieli wyobrażenie. Gdyby Konrad Owczarek był zdrowy, czy któryś z polskich skoczków, 2,31 to było minimum, żeby pojechać na olimpiadę. W polskich mediach przetoczyła się, po co tyle osób wysyłać, a gdyby ktoś potem zobaczył na wyniki olimpiady, 2,31 to był brązowy medal, między innymi skoczony przez Mustafę, który akurat konkurs olimpijski rządzi się innymi prawami. Tam jest dzień, to są ogromne emocje, to jest ogromny stres i nie każdy to wytrzymuje i nie zawsze padają największe wyniki. To o tym trzeba pamiętać i podobnie pewnie będzie na Mistrzostwach Świata, ale no, liczymy, że dziewczyny tutaj będą bardzo wysoko skakały. Opole jest szczęśliwe, bo jeżeli Państwo pamiętacie całą historię, 4 festiwale skoków było bardzo, bardzo wysoko. Nie było właściwie jednego poza jednym konkursem w deszczu i w temperaturze minus niecałe 10 stopni.
Gdzie poskakały po 1,84 m, zawsze było na poziomie 90, 91, 92, także.
Czyli tyle o pięknych kobietach. <laughs> Trzepiżem bardzo lubi opowiadać. Natomiast w mężczyznach zapowiada się również ciekawa, ciekawa rywalizacja, a więc cała polska czołówka, która do tej pory niestety nie może pochwalić się dużymi osiągnięciami, bo najlepszy wynik uzyskany przez polskiego zawodnika Tajnera to 2,26. Natomiast pozostali nie skaczą za wysoko, bo wszystkie starty, które do tej pory mieli, były w urągających warunkach ulewy, deszczu i tak dalej. Także wyniki 2,18 m czy 2,16 m Państwu nic nie mówią, ale sądzę, że te wyniki polskich zawodników będą dużo lepsze na naszej imprezie, gdzie zapowiadane jest słońce, ciepło i dobre warunki do skakania. A więc Polacy wystartują bez Bednarka, który w dalszym ciągu jeszcze nie wystartował, ale czuje się dobrze i trener planuje pierwszy start w sierpniu, żeby nie zaczynać za szybko, bo w ubiegłym roku troszeczkę za szybko było i ta kontuzja się przydarzyła. Natomiast będzie skakał Szymon Kiecana, który w ubiegłym roku skoczył 2,26 i przymierzał się do minimum na olimpiadę. Będzie skakał Piotr Śleboda, to jest taki nie za wysoki zawodnik, ale bardzo skoczny, który ma rekord życiowy też powyżej 2,20. Będzie skakał, jak już mówiłem, Tajner. No i jako piąty będzie skakał Opolanin Owczarek, który po dwuletniej przerwie, po kontuzji Achillesa wraca i będzie to jego <clears throat> trzeci start. Natomiast zawodników zagranicznych mamy. Z Ukrainy przyjeżdża zawodnik o nazwisku Szapowal, który ma rekord życiowy bardzo ciekawy i bardzo wysoki, 2,34. Obecnie znajduje się na poziomie 2,25, 2,30. Bardzo młody, utalentowany Słowak Matus Bubenik, który na hali skoczył 2,26. I przyjeżdża do nas Rumun Tufa, który ma rekord życiowy 2,27. Także sądzę, że będzie to taki dobry podkład pod to ostatnie skakanie tego największego talentu obecnie na świecie, któremu Janusz przepowiedział i ja też, że jak nie odniesie kontuzji, to ten wynik będzie realny i to możliwie dość szybko.
Jest to chłopak mierzący 194 cm przy wadze 60 lub 61 kg.
7 przytył teraz.
A przytył 67. Więc to jest taka, moja żona jak oglądała zawody Diamentowej Ligi w ubiegłą sobotę, to mówi, że jak cieszył się skacząc 2,40, bo to nie wszyscy wiedzą, jak to wyglądało. 2,39 atakowało trzech zawodników, on jako ostatni, dwóch strąciło trzecią próbę, czyli Kanadyjczyk, który skoczył 2,36 i Amerykanin, i Mutas, nie wiem jakim sposobem, ale sobie przełożył tą ostatnią próbę na 2,40. Nawet na tablicy nie zdążyli sędziowie przestawić tego i wszyscy, łącznie z Arturem Partyką, który bardzo ładnie reklamował nasze zawody, przeskakując tą wysokość, Artur mówi, a dlaczego nie było to 2,40? Okazało się przy ostatecznych wynikach, że był to wynik 2,40, najlepszy wynik na świecie i do tej pory niewielu zawodników to wysokość pokonało.
5 lat temu ostatni raz skoczono.
Także
To co jeszcze z tych ważnych informacji, myślę, że satysfakcja dla wszystkich kibiców, którzy przyjdą na ten stadion, to wielkie nazwiska, ja tak wymienię po kolei od mojej hierarchii. Kozakiewicz, Wszoła, Partyka, Woronin, Bąk, Jurek Sztak, który może nie z bajki lekkoatletycznej, ale będzie, Siemion, Maria Żabińska, historia skoków wzwyż, Edward Czernik, pierwszy skoczek, nie będzie, tak?
nie będzie. Nie będzie.
Jego wychowanek Dariusz Biczysko, mistrz Europy, Krzysztof Krawczyk, nie śpiewający, ale skaczący, też mistrz Europy, utytułowany zawodnik w zeszłym roku był, Zdzisław Hoffman i parę jeszcze innych nazwisk, które mogą przyjechać, że tak powiem, bo jeszcze nie mamy ich potwierdzonych. Także około 20 olimpijczyków będzie. To jest szczególnie duży sukces, bo powiem Państwu, że w tym samym dniu odbywa się, ja też mam zaproszenie jako rodzina olimpijska, piknik olimpijski w Warszawie, gdzie będzie około 300 olimpijczyków z całej Polski. On się odbywa co roku. Niestety terminów my nie wybieramy, wybiera go kalendarz, który jest, jak ktoś wejdzie na stronę IAF-u i zobaczy, ile jest imprez międzynarodowych o dużej randze na świecie, to można się trochę załamać i mieć świadomość, że lekkoatletyka jest jednym z najpopularniejszych i najpowszechniej uprawianych sportów na świecie. A to, że jest trudna w przekazie, szczególnie telewizyjnym, to wszyscy wiemy. I ten element, który będzie, myślę, że taką atrakcją, to ci, którzy dotrwają do końca, a mam nadzieję, że będziemy mieć nadkomplet, bo taki konkurs nam się jeszcze tak wysoko nie zapowiadał, to losowanie nagród. Każdy kibic tu dzięki uprzejmości INTO będzie kupon już w jutrzejszym wydaniu, które zapowiada Festiwal Skoków. Ten kupon będzie prosty do wypełnienia.
Najsympatyczniejsza i najsympatyczniejszy zawodnik. Wystarczy wypełnić losowanie na koniec konkursu po finale męskiego konkursu. I to myślę, że jest też atrakcja. Każdy może wyjść. Impreza jest oczywiście bezpłatna. Dostęp do, ewentualnie, gdyby Państwo mieli potrzebę taką, w piątek późnym wieczorem przyjeżdża gdzieś koło godzin 18, 19.
19 pociągiem z Warszawy przyjeżdża.
Przyjeżdża pociągiem z Warszawy. Baza jest w Chrząstowicach. Jeżeli byłaby taka potrzeba ewentualnie dziennikarzy do porozmawiania, jeżeli uzyskamy akceptację, to jeżeli nie z zawodnikiem, to z trenerem, bo trener jest wybitny i będzie ten. Natomiast paralimpijczycy z trenerem będą już jutro o godzinie 11, tak jak mówiłem, więc też będzie możliwość ewentualnie porozmawiania, oni są przygotowani do tego. Wszyscy olimpijczycy przyjeżdżają w przewadze w niedzielę, natomiast Kozakiewicz będzie dostępny dziś od godzin 16 już w Opolu, także gdyby ewentualnie ktoś chciał w sobotę.
W sobotę.
Więc w tym momencie albo kontakt na mnie telefoniczny,
Na ciebie jeszcze.
ewentualnie w przypadku trenera Szczyrby i Gutasa, ponieważ trener jest gospodarzem, pokażę mu Opole i ma się nim zająć, to będziemy tutaj do dyspozycji Państwa.
Trenera.